Filar siódmy. Jak uzdrawiać to, co w sobie odrzucasz. Część pierwsza. Wprowadzenie. Światło nie istnieje bez cienia. W poprzednich filmach mówiłyśmy o wewnętrznym świetle, o tym, co piękne, łagodne, boskie, ale światło nie istnieje bez cienia. I nie chodzi o to, by się go bać. Chodzi o to, by w końcu na niego spojrzeć z miłością. Część druga. Czym jest cień? Cień to wszystko, co zostało w nas wyparte, odrzucone, zepchnięte, emocje, których nie wypada czuć, myśli, których się wstydzimy, rany, które przykryłyśmy uśmiechem. To nie jest złe, to po prostu zranione. Cień to część ciebie, która czeka, byś ją zobaczyła. Część trzecia. Co się dzieje, gdy go wypieramy? Im bardziej odrzucamy cień, tym silniej on działa z ukrycia, wybucha gniewem, wciąga w relacje pełne bólu. Prowadzi nas tam, gdzie znów poczujemy to samo, odrzucenie. Nie możesz go usunąć, ale możesz go przyjąć. I wtedy zaczyna się prawdziwe uzdrowienie. Część czwarta. Jak spotkać się ze swoim cieniem? Z delikatnością, bez oceny. Zapytaj siebie, czego najbardziej nie chcę o sobie wiedzieć? Za co siebie karzę? Jaką część siebie ukrywam przed światem? Nie musisz mieć odpowiedzi od razu. Wystarczy, że przestaniesz uciekać. Cień przestaje ranić, gdy staje się widoczny. Część piąta. Czuła praktyka uznania. Zamknij oczy. Połóż rękę na sercu. Pomyśl o tej części siebie, której się boisz. Nie oceniaj jej. Nie analizuj. Po prostu przytul ją. Powiedz sobie w myślach, widzę cię i nie zostawię cię samej. Część szósta. Podsumowanie. Cień to nie wróg. Cień nie chce cię skrzywdzić. On po prostu chce być zauważony. To, co boli, chce zostać uzdrowione. Nie walcz ze sobą. Zacznij siebie rozumieć. Z serca. Blask duszy. Jeśli ten film dotknął czegoś głęboko w tobie, Subskrybuj Blask Duszy. Podziel się, z jakim swoim cieniem boisz się spotkać. Nie jesteś sama. Każda z nas niesie swój cień, ale każda z nas może go rozświetlić.